0,6 punktu, bo to wyłamanie spowodowało też dużą utratę czasu, duże przekroczenie normy czasu. 4,6 dzisiaj, 20,9 końcowy wynik. No i już miejsca na podium nie będzie, to jest pewne. Teraz Contendros Jacek Bobik. Po dwóch dniach drugie miejsce ex aequo właśnie z koniem, którego przed chwilą oglądaliśmy. A Contendros to kolejny Holsztyn po słynnym Contenderze, matka Libertina po Libertino. A ten z kolei z linii Landgrafa. Przygotowuje się 13. numer startowy Curacao.
7,9 to ocena tego konia. Dynamiczny galop, elastyczny bardzo w skoku koń.